Uwaga, mieszkańcy! Zgłaszane są nowe obserwacje istoty znanej jako The Needle. Na pierwszy rzut oka przypomina konia błąkającego się nocą przy drogach. Ale nie daj się zwieść. Jego nogi są zbyt długie, nienaturalnie cienkie, poruszają się, jakby były zrobione z drutów. Jego głowa nie ma pyska. Zamiast niego jest coś w rodzaju wydłużonej igły, cienkiej i ostrej, jak proboszczysko owada. Świadkowie donoszą, że The Needle stoi nieruchomo na poboczu i obserwuje przejeżdżające samochody. Czasem powoli podąża za przechodniami, nie wydając żadnych dźwięków. Jeśli się zbliżysz, ta istota atakuje błyskawicznie. Używa swojej igły, by przebić ciało i wysysać krew. Nie ma żadnych potwierdzonych przypadków ucieczki po takim spotkaniu. Zalecenia są jasne. Nie zatrzymuj się, gdy zobaczysz coś przypominającego konia nocą. Nie patrz w jego stronę. Nie próbuj go przepędzić.